Scooby-Doo i Cyberpościg był czwartym filmem z serii, wydawanej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, zapoczątkowanej Wyspą Zombie, która jest zdecydowanie najlepszą z serii, ale wracając, Cyberpościg to film z dwa tysiące pierwszego roku i zarazem ostatni z filmów, gdzie pojawił się prawdziwy potwór, aż do dwa tysiące ósmego. I był to ostatni film wydany spod skrzydła Hanna i Barbera, ponieważ Hanna zmarł w dwa tysiące pierwszym roku. Cześć, ja jestem Tomes, a dziś przedstawię wam film Scooby-Doo i Cyberpościg. Jednak na początku chciałbym prosić was o lajka i suba, z góry dzięki, a teraz zaczynajmy. Fabuła opowiada o tym, że tajemnicza spółka udaje się do swojego starego przyjaciela Eryka, który jest studentem i zajmuje się projektami w laboratorium i postanawia jeden z nich pokazać właśnie tajemniczej spółce. Dokładniej chciał im pokazać laser, który jest w stanie przenosić rzeczy, jak i ludzi pomiędzy wymiarami, rzeczywistym a cyfrowym, ponieważ stworzył on grę o brygadzie detektywów, podczas gdy jego kolega stworzył grę na temat baseballu. Jednak pojawił się wirus, który uciekł z cyberprzestrzeni. Jest teraz w normalnym świecie, a gang Scoobiego postanawia go powstrzymać. Sam pamiętam, jak kilka lat temu ten film był czymś całkiem fajnym dla mnie, ponieważ nie był aż tak przerażający jak Wyspa Zombie czy inne z wcześniejszych serii, filmów z tej serii. Jednak po czasie pozostawia on dużo do życzenia. Posiada on kilka niezbyt dobrych żartów, ale są i te lepsze i w ogóle zdecydowanie początek tego filmu to jest najlepsza część tego filmu. Ponieważ w momencie, gdy bohaterowie pojawiają się w świecie gry komputerowej Eryka, to cały poziom filmu spada powoli w dół, ponieważ poziomy gry są słabe i żaden z poziomów nie ma nic wspólnego z tajemniczą spółką poza jednym. A to właśnie o nich jest ta gra o brygadzie detektywów, a w poziomach jedynym nawiązaniem jest paczka Scooby chrupek, którą brygada musi znaleźć. Nie ma co ukrywać, ale od gry o Scoobym-Doo oczekiwałoby się czegoś bardziej w stylu poszukiwania złoczyńców w jakichś creepy lokalizacjach. I cały film odstaje zdecydowanie od poprzedników z tej serii, a jest to spowodowane konfliktem między pracownikami w Warnerze. A osoby, które pracowały przy poprzednikach, nie były zadowolone z przebiegu fabuły tego filmu. Ale wróćmy do poziomów. W dziesiątym, czyli ostatnim poziomie, przenosimy się do miasta rodzinnego Brygady Detektywów, a tam widzimy, jak brygada stawia czoło swoim przeciwnikom z serialowych wersji. I teraz powiedzmy, czy nie lepiej by było, gdyby każdy poziom opierał się na pokonaniu każdego z tych przeciwników. Ogólnie kot mi robi coś dziwnego w pokoju i jak było to słychać, to... no nie, to kotek. Wracając, gdyby każdy poziom opierał się na pokonaniu każdego z tych przeciwników, a w dziesiątym na przykład pokona, pokonywaliby na nowo tych ze wcześniejszych filmów z tej serii, jako taki wielki finał filmu i gry ogólnie, w, w której się znajdowali. A z takich ciekawych jeszcze rzeczy dotyczących tego filmu, to w tym ostatnim poziomie aktualna brygada detektywów spotyka swoje wersje z młodości, gdzie można zobaczyć Daphne i Freda w swoich klasycznych ubraniach i no tutaj może nie, nie klasycznie, ale Kudłaty pojawia się w czerwonej koszulce, tak jak w tych filmach z czasów Scrappy'ego, a Scooby ma jeszcze czerwoną obrożę. W tym odcinku to na tyle. Nie będę wam spoilerował, jak zakończyło się śledztwo i co stało się z cyberpotworem, dlatego jeśli chcecie, to sami obejrzyjcie sobie cały film, gdzieś można znaleźć w necie i dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobał. A no i to będzie tyle, no, to będzie na tyle, więc zostawcie lajka i bum, zjazd.